Na pewno będzie emocjonująca walka. Obaj jesteśmy zawodnikami, którzy prą do przodu, nie boją się wymian.
Czego mogą się spodziewać fani po naszej walce? No, już na tyle gdzieś tam znacie jak mnie, tak i Huberta pod względem, pod względem sportowym i, i pozasportowym. No co, Hubert jest odporny na ciosy, ja jestem odporny na poddania, więc na pewno mogą się spodziewać e, twardej, dobrej, czystej sportowej walki.
Robert, nowa kategoria, nowa szansa dla ciebie. Pamiętaj, że ostatnim razem ja wyszedłem zwycięsko i taki sam plan mam tym razem.
Emocje przed walką, no to tak jak tak naprawdę przed każdą walką, no są te emocje, jest stres, jest niepewność tak naprawdę, co się będzie działo, ale się przygotowuję i dam z siebie wszystko. Ja i jak i mój y, przyszły rywal y, wywodzimy się gdzieś tam z tych parterowych y, rozgrywek, więc na pewno będzie dobra bitka, ja idę do przodu, on też idzie do przodu, więc będzie, będzie show.
Chciałbym wszystkich zaprosić na galę Strife, która odbędzie się dwunastego sierpnia na kanale YouTube T V N Turbo.
Będzie dużo fajnych pojedynków, myślę, że warto je zobaczyć.